Bierzesz na rekord.
Dajesz.
No i przynajmniej się nauczyć zmieniać koła.
No.
Wszyscy jak się rzucili do robienia zdjęć.
Ej, no!
Jaka atrakcja.
Wiem, to odpowiednia perspektywa.
Ej, dajcie mi spokój, dobrze?
Ola łamie stereotypy.
Wyłączcie migawki.
Blondyna wymienia koło.
Nie da rady.
Ej, nie jestem blond!
Jak wyciszysz to ten, to...
No nie da się.
No da się wyciszyć.
W Symbianie?
No pewnie.
Ej, Ewelina,
Program.
Wycisz telefon na milczy.
Nie, to też nie daję rady.
ty też będziesz wymieniać?
No jak?
To cztery
Naprawdę.
No.
śrubki.
I musisz te zabezpieczenia wyłączyć jeszcze, o. Znaczy komunikaty, wiesz, typu słaba bateria.
A to na milczy zawsze jest dobrze.
Słucham?
Na milczy to ja na milcząco mam włączone.
No ja jest praca, akurat
Ua!
no i z powrotem.
I z powrotem, no.
Tak się zacznie zabawa.
Gdzie są te dziury?
Trafić w dziurkę.
Przyjmie ci wtedy cel.
Potwór.
Tego nie...
To dwie naraz.
Nie, to takie ciężkie.
Tak nie radzę trzymać.
Tak nie.
Ej, nie wiem, jak mam to...
Chwyć je tutaj.
Albo wsadź sobie palce między te dziury.
Ale to wrodzone.
Ej, nie, tego tak nie podniosę.
No to tu chwyć normalnie za... O. Powieś na jednym i powieś na górnym i na dolne wsadzisz.
Czekaj,
No to trafiaj.
ja się boję, że ja ci coś popsuję.
Nie, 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 tam tam jest wszystko mocno, <laughs> opalone.
To twarde jest, opalone. Takie rzeczy już przeżył.
No.
Dasz radę.
Przymierz sobie blisko tego.
Czekaj.
O.
O. O.
O, widzisz, widzisz, widzisz i
O!
Jaka celność, nie?
trzymaj, no.
Trzymaj sobie nogą.
Masz...
Raz i trafione.
No.
Trzymaj nogą, albo jedną ręką.
Jedną ręką do góry i nogą na dole. Ale... O.
O, widzisz, o. No i śrubeczka ładnie i...
O, i śruby.
Ale problem by się zrobił, jakby musiała podlewelować.
<laughs> No, to jest zabezpieczone.
Już muszę trzymać tą nogą?
Na sosie śruby przykręcam.
Dobra!
Już nie musisz trzymać.
A, będzie ładny film.
O. Ktoś pomyślał.
Nie!
Na forum! <laughs>
Film instruktażowy, jak zmienić koło.
Coś dla kobiet.
Ja tego nie mówiłem!
Ja jeszcze jestem? To jest kolega jeszcze?
Dałem jeszcze coś może.
No pewnie, no.
Nawet nie tak źle.
No. To musisz dokręcać zawsze tak, jak odkręcałaś. Chwycić tak, wiesz, klucz w dwie ręce.
Dobra, jakkolwiek. Ła!
Jeszcze trochę.
Jaka pchła. Nie ma, że boli.
<laughs> Trzeba zacisnąć zęby i kręcić dalej.